Często pytacie nas, jaką płytę warstwową wybrać na dach domu mieszkalnego. Odpowiedź jest prosta. Im grubsza i cieplejsza płyta, tym lepiej, bo właśnie przez dach ucieka najwięcej ciepła. Jak to wygląda w praktyce? Obowiązujące przepisy jasno określają, jak dobrze ocieplony musi być dach w budynku mieszkalnym. Rozporządzenie Ministra Infrastruktury i Rozwoju wskazuje, że współczynnik przenikania ciepła U dla dachów w budynkach ogrzewanych powinien być niższy niż zero przecinek piętnaście wata na metr kwadrat razy Kelwin. Co to oznacza dla Waszego dachu? Optymalnym rozwiązaniem jest zastosowanie płyty warstwowej z rdzeniem P I R o grubości sto sześćdziesiąt milimetrów. Zapewnia ona wymaganą izolacyjność cieplną i komfort termiczny przez cały rok. Można także zastosować płytę o grubości sto czterdzieści milimetrów, pod warunkiem, że wykonana jest ze specjalnej pianki izolacyjnej o podwyższonej efektywności cieplnej. Jeśli natomiast decydujecie się na płytę warstwową z wełny mineralnej, musicie pamiętać, że dla osiągnięcia tego samego poziomu izolacyjności konieczne będą znacznie większe grubości, co bezpośrednio przekłada się na wyższe koszty i większe obciążenie konstrukcji dachu.